Dobry wieczór. Czwartek, 31 październik, 17:55. Jadę do Turtula na 2 dni. Jest okazja, żeby pochodzić po tym parku. Także wziąłem drona, lecę teraz na dworzec. Zapraszam na wycieczkę. Zapraszam na wspólne zwiedzanie Suwalskiego Parku Krajobrazowego. Także co? W drogę! Docieram do Suwałk. Idę pomału w stronę transportu. Także na razie do jutra. Cześć, trzymajcie się. Dzień dobry. Piątek, 1 listopad, 9 rano. Witam Was z Turtula, siedziby Suwalskiego Parku Krajobrazowego, gdzie jestem gościnnie przez 2 dni. Plan na dzisiaj: Góra Zamkowa. Czyli tak w skrócie jestem tutaj, w Turtulu i tu czerwonym szlakiem będę szedł na Górę Zamkową. Pokażę Wam widoki, jakie są na tej Górze Zamkowej. Może uda się drona odpalić. Wziąłem, chociaż wieje dzisiaj silny wiatr, ale zamierzam właśnie w tych okolicach dzisiaj wędrować i obserwować przyrodę. Dosyć silny wiatr. Tak wygląda z daleka siedziba Suwalskiego Parku Krajobrazowego. To co? Zapraszam na wycieczkę i w drogę. Tu w tym miejscu kiedyś był młyn. Jest plan, żeby ten młyn odbudować. Właśnie tego młyna to zrobię zdjęcie, wkleję. Jak będziecie chcieli sobie przeczytać tą historię, bardzo ciekawa i myślę, że taka pouczająca. A przede mną 6,5 km, można powiedzieć, na Górę Zamkową, także 6,5 jedno, 6,5 drugo, także dzisiaj 13 km mamy. Dostałem przed chwilą SMS-a. Chyba każdy w rejonie takiego dostał, bo w silnym wietrze. Także jest wiatr ostry.
1,5 kilometra jeszcze. Na terenie Suwalskiego Parku Krajobrazowego są takie piwniczki, gdzie można spotkać nietoperze. Myślę, że warto zajść, zobaczyć, może już jakieś przygotowują się do snu. Idziemy! Widać nietoperze. No dobra, słuchajcie, wchodzimy na teren księcia Szurpy. Na jego włości nie wiem, czy będzie można, czy będzie mi dane to wejść. Postaram się, żeby nic złego się nie stało. Idziemy na górę zamkową. Pora jesiennych liści. Zobaczmy w zwolnionym tempie, jak ten efekt pięknie może wyglądać. Jezioro Kluczysko będzie widoczne z góry zamkowej, ale jesteśmy właśnie nad brzegiem tego jeziora. Docieram na górę zamkową. Tak to wygląda 1 listopada. Widok na jezioro Szurpiły. W pięknej jesiennej odsłonie, naprawdę ślicznie to wygląda. No nie wiem, czy dron odpalę, raczej nie, bo jest wiatr. No ale spróbuję, słuchajcie, spróbuję tego drona odpalić. Tylko góra, dół, myślę, że może mi się uda. Spróbujemy.
Polatane, trudno lata się w takich warunkach, niestety dron ledwo wrócił do bazy, ale dzięki temu macie lepsze widoki. Jezioro Jeglówek. Fajnie teraz widać, bo nie ma tych liści. Można wszystko lepiej zobaczyć. Po środku jest wyspa. Dochodzę już do bazy. Do Turtula mam 100 metrów. Docieram już do Turtula. Jakoś to trzeba podsumować, tą wycieczkę dzisiejszą. Przeszedłem według zegarka 13 km 200 z tej góry na tą górę zamkową. No słuchajcie, no wiatr był niesamowicie silny. Myślałem, że tego drona straciłem, ale nie wrócił do bazy. Generalnie bardzo udana wycieczka. Przepiękne widoki. Trasa naprawdę malownicza. Jestem bardzo zadowolony, że udało się ją odbyć. Także to tyle z tej wycieczki z 1 listopada. Także Was serdecznie pozdrawiam i żegnam do jutra. Także co? Cześć! Dzień dobry. 2 listopad. Sobota, 8 rano. Czas powrotu. Ale zanim powrót, to kilka fajnych spraw. Pierwsza sprawa to odpalam drona. Dzisiaj jest piękna pogoda słoneczna, bezwietrzna w porównaniu do wczoraj, gdzie mało drona nie straciłem. Także odpalamy drona. Zaraz tutaj ogólny widok na Turtul i okolice i jest planowana dzisiaj wycieczka, przynajmniej dwugodzinna, czy z jeziora Hańcza, z bazy, która nazywa się Stara Hańcza, tutaj na bazę w Turtulu. Zaraz na mapce pokażę mniej więcej, jak to wygląda logistycznie. Tu jest Turtul, a zamierzam tak tutaj podjechać samochodem i stąd niebieskim szlakiem wzdłuż rezerwatu właśnie Hańcza, Blaskowizna i przez Ostrów Turtulski dostać się do Turtula. Tak jest plan. Co wyjdzie, zobaczymy. A teraz co? Dron przygotowany i w górę. Także w drogę.
Yourself. Love is life, life is love, and so the world turns.
Jestem już na Starej Hańczy. Stąd będę się przybijał do bazy w Turtulu. Ale zobaczcie, oj, nie wiem, czy będzie widać, słońce świeci. Może jakoś tak stanę. Ruiny starego dworu. Tutaj było kiedyś dwór, a tak on wyglądał. Tak wyglądał dwór jeszcze w XX wieku. O, tak jak to piszesz, w 1946 roku w niejasnych okolicznościach budynek spłonął. Przed nami jezioro Hańcza, jedno z najgłębszych, najgłębsze jezioro w Polsce. 107 metrów. Aleja Lipowa na Starej Hańczy. Latem bardzo pięknie to wygląda, jak te lipy zakwitnięte są. Macham swoim znajomym, którzy mi tutaj podwieźli, a ja udaję się teraz na pieszą wędrówkę na bazę do Turtula, wzdłuż jeziora Hańcza, potem tym Ozem Turtulskim. Będę szedł to jest 10 km, ale chwila o tym jeziorze. Jest to najgłębsze jezioro w Polsce. 108 gdzieś metrów ma i nawet do końca nie jest zbadane. Jedno z najczystszych jezior w Polsce. Także co, zapraszam na wycieczkę. Idziemy. Jeszcze informacja odnośnie jeziora Hańcza. Zrobię zdjęcie, wkleję, kto będzie chciał jakichś większych informacji na temat tego jeziora, jak powstało, co kryje dno, jakie jest położenie i tak dalej, to sobie zatrzymajcie na tym zdjęciu film i poczytajcie, ale tak wygląda, jak w przekroju byśmy je przecięli. To jest to właśnie, tak to jezioro wygląda. Wczoraj była naprawdę spora wichura tutaj. Tam trochę drzew na Starej Hańczy.
Pięknie ta trawa wygląda, ta trzcinka. Już taka już mocno żółta, bym powiedział. Kamień graniczny. Idziemy. Mamy kamień graniczny. Tak to wygląda. W XVI wieku był to kamień graniczny, który rozdzielał dwie puszcze. Tak się dowiedziałem w internecie. Wiatr strasznie się wzmógł. Nie wiem, co z tym dronem wyjdzie. Dobra, idziemy dalej. Idę sobie wzdłuż jeziora Hańcza. Ono jest tam, o, jak te samochody stoją. A na mapce to wygląda mniej więcej tak. O, i słuchajcie, tutaj jakby trochę mniej wieje. No i tutaj może tak myślałem, stanę, odpalę tego drona, żeby zobaczyć, jak ta Hańcza się prezentuje. Bo tam nad samym jeziorem to straszny wiatr jest. Nawet bym nie zaryzykował tego drona odpalić, bo powieje, w drzewa wpadnie, nie znajdę. A tutaj nawet jak gdzieś mi wiatr zniesie, to na te pola to jestem w stanie go odszukać. Tu też jakaś jest baza dla płetwonurków. Też przyjeżdżają i nurkują dzisiaj normalnie. Dobra, słuchajcie, fajne miejsce, fajna miejscowa. Myślę, że tutaj tego drona odpalę i przynajmniej coś będzie można w górze zobaczyć. Polatałem z dronem, słuchajcie, ale to nie było latanie, a walka, żeby tego drona nie stracić. Tak silny wiatr był, że poleciał mi na 600 metrów tam na te drugie jezioro. I powiem <laughs> wam prawdę, że no już myślałem, że po dronie. Nie, nauczka po raz druga, czy teraz kolejna, żeby nie latać dronem w tak silny wiatr. Już do Laskowizny. Plaża miejska, jezioro Hańcza. Wychodzę już na Green Velo i stąd już prowadzi szlak rowerowy. Można już wszędzie tutaj sobie jechać, tak jak tu widzicie.
A my lecimy w tą stronę do Turtula, jakieś jeszcze 4 km. 3 km mam stąd do Turtula. Także idziemy. Tam w dole Czarna Hańcza. Mamy już wieżę na Ostrów Turtulski. Wejdziemy tam i jeszcze zobaczymy taki widok jesienny na ten cały Ostrów Turtulski. Wieje bardzo mocno. Tak jak widzicie, cały ten Ostrów Turtulski. Już tam w oddali widać bazę, więc koniec wędrówki, koniec przygody. Trzeba jakoś to podsumować. Dzisiaj około 8,5 km do 9. W sumie w ciągu tych dwóch dni myślę, że około 23 km. To już macie wynik. Bardzo piękne tereny, szczególnie w tej porze roku. Takie naprawdę głęboka jesień już tutaj na Suwalszczyźnie. Cisza, spokój, no i wiatr. Naprawdę wiatr był bardzo duży. Silnie, no, dron <laughs> dwukrotnie prawie zagrożony był, ale udało się jakoś bezpiecznie sprowadzić na ziemię. Jak najbardziej fajny, udany wypad. Zrelaksowany człowiek, odprężony. Także to tyle z wypadu na Suwalszczyznę. Pięknie tu można i odpocząć, i rowerem pojeździć, czy jak ktoś nie lubi, może sobie pospacerować. Także tyle. Pozdrawiam serdecznie i prośba, jak film się podobał, dajcie lajka, zostawcie jakiś ślad węgowy, podajcie odcinek dalej. Także to na razie tyle. Cześć. Powroty. Wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej. Udało się dojechać. Także do domu. Cześć.